Świętego, parę minutek, a no, <laughs> myślę, że jest to takie no, rozpoczęcie dnia na totalnie innych wartościach, wartościach niż zwykle. Jesteśmy w Starym Testamencie, druga Księga Królewska. E, tylko powiem, że e, nie jestem jakąś tu wykładnią, wyrocznią, nie, nie jestem teologiem, chociaż gdzieś to mnie cały czas interesuje, ale dzielę się tym, e, że czytam sama i mam czytać sama, to czytam tutaj, może ktoś będzie chciał skorzystać. W drugim roku panowania Joasza, syna Joachaza, króla izraelskiego, władzę królewską objął Amasjasz, syn Joasza, króla judzkiego. Miał dwadzieścia pięć lat, gdy objął władzę królewską, a panował dwadzieścia dziewięć lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Jehoadan, a pochodziła z Jeruzalemu. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, chociaż nie tak jak Dawid, jego praojciec. Postępował raczej we wszystkim tak, jak jego ojciec Joasz. Jednak świątynki na wzgórzach nie zostały zniesione, i to już cały czas o tym czytamy, te świątynki, <laughs> te świątynki, <clears throat> czyli chodzi o zerwanie z bożkami, że gdzieś tam trudno im było te świątynki na wzgórzach zlikwidować. Nie zostały zniesione i lud w dalszym ciągu składał ofiary na wyżynach i spalał kadzidła. Gdy wszakże władza królewska w jego ręku się wzmocniła, skazał na śmierć swoich dostojników, zabójców króla swego ojca, lecz synów zabójców nie skazał na śmierć, zgodnie z tym, co jest napisane w Księdze Zakonu Mojżeszowego, gdzie Pan nakazał: nie poniosą śmierci ojcowie za synów, ani synowie nie poniosą śmierci za ojców, lecz każdy za swój grzech śmierć poniesie. <clears throat> Myślę, że to ważny fragment. On też w Dolinie Solnej pobił dziesięć tysięcy Edomitów i zdobył w walce Selę i przemianował ją na Jokteel i tak się nazywa do dnia dzisiejszego. Wtedy <clears throat> Amasjasz wysłał posłów do Jehoasza, syna Jehoachaza, wnuka Jehu, króla izraelskiego, z takim oto pozwem: Nuże, zmierzmy się w boju. Jehoasz zaś, król izraelski, wysłał Amasjaszowi, królowi judzkiemu, taką odpowiedź: Oset, który rośnie na Libanie, wysyła do cedru, który rośnie na Libanie, takie wezwanie: daj swą córkę mojemu synowi za żonę, lecz zwierz dziki, który jest na Libanie, przejdzie się po oście I zdepcze go. <clears throat> Że na głowę pobiłeś Edomitów, twoje, swoje serce, twoje, nie, serc, przepraszam, nie mogę się jakoś skupić, że na głowę pobiłeś Edomitów, serce twoje wzbiło cię w pychę. Chlub się do woli, ale pozostań w swoim domu. Po co wzywa, wyzywasz nieszczęście? Przecież upadniesz ty i Juda wraz z tobą. Amasjasz jednak nie usłuchał, wobec czego Jehoasz, król izraelski, nadciągnął i zmierzyli się w boju on i Amasjasz, król judzki, w Bet Szemesz, które należy do Judy. Lecz Judejczycy zostali pobici przez Izraelitów i uciekli każdy do swego namiotu. Amasjasza zaś, króla judzkiego, syna Jehoasza, wnuka Achazjasza, wziął do niewoli Jehoasz, król izraelski w Bet Szemesz, po czym przybył do Jeruzalemu i zrobił wyłom na czterysta łokci w murze jeruzalemskim od bramy efraimskiej aż do bramy narożnej. A zabrawszy wszystko złoto i srebro, wszystkie naczynia znajdujące się w świątyni Pana i w skarbcach domu królewskiego oraz zakładników, powrócił do Samarii. Pozostałe zaś sprawy Jehoasza, których dokonał i jego potęga, i to, że prowadził wojnę z Amasjaszem, królem judzkim, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Jehoasz ze swoimi ojcami i został pochowany w Samarii obok królów izraelskich, a władzę królewską po nim objął Jeroboam, jego syn. Amasjasz zaś, syn Joasza, króla judzkiego, żył po śmierci Jehoasza, syna Jehoasza, króla izraelskiego, piętnaście lat. Pozostałe zaś sprawy Amasjasza są opisane w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Gdy zaś w Jeruzalemie uknuto przeciwko niemu spisek, schronił się w Lakisz. Lecz wysłano za nim pościg do Lakisz i tam go pozbawiono życia. Potem przywieziono go końmi i został pochowany w Jeruzalemie obok swoich ojców w mieście Dawida. Cały zaś lud judzki wziął Arasz, Azariasza, a miał on wtedy szesnaście lat i obwołali go królem po jego ojcu Amasjaszu. On to odbudował Elat i przyłączył się z powrotem do Judy, król, gdy król spoczął ze swoimi ojcami. No, czytamy o tych wszystkich królach. Oczywiście żaden po Dawidzie <laughs> już mu nie dorównuje. Ale też dzięki temu, że tak czytamy je, historię jednego po drugim, to też mamy jakiś taki przekrój historyczny i przekrój też wzlotów i upadków i przekrój też ludzkich słabości.
I nie wiem, czy słuszne jest takie stwierdzenie, taki wniosek, że ludzie, mm, mamy taką chyba przypadłość, że mm, albo mało, albo <laughs> czasem wcale nie uczymy się na, nie, nie wynosimy lekcji, nie? Nie, nie uczymy się na błędach, nie uczymy się na historii. <laughs> Chociaż wszyscy mówimy, żeby to robić, nie? W piętnastym roku panowania Amasjasza, syna Joasza, em, króla judzkiego, objął władzę królewską w Samarii Jerobo-, Jeroboam, syn Joasza, króla izraelskiego, a panował czterdzieści jeden lat. A czynił to, co złe w oczach Pana. Nie odstąpił od żadnego z grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela. Lecz przywrócił Izraelowi granice ciągnące się od wejścia do Hamat aż do Morza Stepowego, zgodnie ze słowem Pana, Boga Izraelskiego, które wypowiedział przez swoją, swojego sługę Jonasza, syna Amitaja, proroka z Gat-Szefer. Wejrzał bowiem Pan na niedolę Izraela niezwykle gorzką, tak iż nie było już ani niewolnego, ani wolnego, nie było kto by Izraelowi przyszedł z pomocą. Lecz ponieważ Pan nie zamyślał wymazać imienia Izraela z powierzchni ziemi, przeto wyratował ich przez Jeroboama, syna Joasza. Pozostałe zaś sprawy Jeroboama i wszystko, czego dokonał, i jego potęga, z jaką prowadził wojny, i jak przywrócił Izraelowi Damaszek i Hamat, które należały do Judy, opisane jest w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Jeroboam ze swoimi ojcami królami izraelskimi, a władzę królewską po nim objął jego syn Zachariasz. W dwudziestym siódmym roku panowania Jeroboama, króla izraelskiego, objął władzę królewską Azariasz, syn Amasjasza, króla judzkiego. <clears throat> Miał szesnaście lat, gdy został królem, a panował w Jeruzalemie pięćdziesiąt dwa lata. Matka jego nazywała się Jekolita, a pochodziła z Jeruzalemu. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak samo jak jego ojciec Amasjasz. Jednak świątynki na wyżynach <laughs> znowu nie zostały zniesione i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła. Lecz Pan nawiedził króla trądem i był trędowaty aż do swojej śmierci, to też mieszkał w domu odosobnionym, zaś Jotam, syn króla, sprawował zwierzchnictwo nad domem i sądził lud pospolity. Pozostałe zaś sprawy Azariasza i wszystko, czego dokonał, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Judzkich. I spoczął Azariasz, w nawiasie Uzjasz, ze swoimi ojcami i pochowano go obok jego ojców w mieście Dawida, a władzę królewską po nim objął Jotam, jego syn.
I jeszcze poczytamy fragmencik, bo to jest bardzo interesujące. W trzydziestym ósmym roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii Zachariasz, syn Jeroboama, a panował sześć miesięcy. Czynił zaś to, co złe w oczach. Ja nie wiem, chyba co drugi. <laughs> Nie wiem, jakby tak wypisać, rzeczywiście się temu tak przyjrzeć z analizą, to... Um... Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, tak samo jak to czynili jego ojcowie. Nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela. I będą teraz kolejni królowie izraelscy uzurpatorzy: Szalum, Menachem, Pekachasz, Chiasz i Pekach. Przeciwko niemu uknął spisek Szalum, syn Jabesza. Dokonał na niego zamachu w Ibleam, pozbawił go życia i sam został po nim królem. Czyli sobie przywłaszczył, uzurpował. A pozostałe sprawy Zachariasza są opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. Na nim spełniło się słowo Pana, które wypowiedział do Jehu, mówiąc: do czwartego pokolenia zasiadać będą twoi potomkowie na tronie Izraela. Tak też się stało. Szalum tedy, syn Jabesza, objął władzę królewską w trzydziestym dziewiątym roku panowania Uzjasza, króla judzkiego, a panował w Samarii miesiąc. Nadciągnął wtedy Menachem, syn Gadiego i z Tirsy, a gdy przyszedł do Samarii, zabił Szaluma, syna Jabesza, w Samarii, a pozbawiwszy go życia, objął po nim władzę królewską. Pozostałe sprawy Szaluma, mianowicie spisek, jaki uknął, są opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. Wtedy to Menachem spustoszył Tapuach wraz ze wszystkim, co w nim było, i cały jego okrąg od strony Tirsy, dlatego, że nie otworzono mu bram, zniszczył je całe, a niewiastom brzemiennym kazał porozcinać brzuchy. W trzydziestym dziewiątym roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem Menachem, syn Gadiego, a panował dziesięć lat w Samarii. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syn Nebata, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela. Gdy za jego czasów napadł kraj Pul, król asyryjski, Menachem dał Pulowi tysiąc talentów srebra, aby go popierał i utwierdził przez to władzę królewską w jego ręku. Menachem ściągnął te pieniądze od Izraelitów, od, od wszystkich zamożnych, aby móc je dać królowi asyryjskiemu, po pięćdziesiąt sykli srebra od każdego. To też król asyryjski zawrócił i nie pozostał tam w kraju. Pozostałe zaś sprawy Menachema i wszystko, czego dokonał, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Menachem ze swoimi ojcami, a władzę królewską po nim objął Pekachiasz, jego syn. W pięćdziesiątym roku panowania Azariasza królewskiego objął władzę królewską nad Izraelem Pekachiasz, syn Menachema, a panował w Samarii dwa lata. Popatrzcie jeszcze, ile o tych królach jest.
Jeszcze trochę. Dobra, nie tak dużo. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana. Nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela. Przeciwko niemu uknął spisek Pekach, syn Remeliasza, Remaliasza, jego adiutant, i zabił go w Samarii w warowni domu królewskiego z Argobem i Arią, mając przy sobie pięćdziesięciu ludzi z Gileadczyków. Pozbawiwszy go życia, objął po nim władzę królewską. Pozostałe zaś sprawy Pekachiasza i wszystko, czego dokonał, jest zapisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. W pięćdziesiątym drugim roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem Pekach, syn Remaliasza, i panował w Samarii dwadzieścia lat. Czynił zaś to, co złe, czyli coraz gorzej było w oczach Pana, nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela. Za czasów Pekacha, króla izraelskiego, nadciągnął Tiglat Pileser, król asyryjski, i zająwszy Ilion i Abel Bet Makę, Jona, Janoach i Kadesz, Haser, Gilead i Galileę oraz całą ziemię Naftaliego, uprowadził ludność do niewoli do Asyrii. Przeciwko Pekachowi, synowi Remaliasza, uknął spisek Hoszea, syn Eli, i zabił go, a pozbawiwszy go życia, objął po nim władzę królewską w dwudziestym roku panowania Jotama, syna Uzjasza. Pozostałe zaś sprawy Pekacha i wszystko, czego dokonał, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. W drugim roku panowania Pekacha, syna Remaliasza, króla izraelskiego, objął władzę królewską Jotam, syn Uzjasza, króla judzkiego. Miał dwadzieścia pięć lat, gdy objął władzę królewską, a panował szesnaście lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Jerusza, a była córką Sadoka. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Uzjasz, jego ojciec. Jednak świątynki na wzgórzach nie zostały zniesione i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła. Nie wiem, tak jak to czytam wszystko, to tak sobie myślę, chyba najtrudniej jest człowiekowi się uwolnić od tych bożków właśnie, nie? Od bożków, nie? To wiecie, my tutaj czytamy o świątynkach na wzgórzach, ale przecież tymi bożkami to mogą być nasze jakieś różne mm, inne sprawy, czy rzeczy, czy nawet, nie wiem, osoby, mm, coś, z czego mm, najtrudno jest nam e, zrezygnować w sensie takim, żeby, że jakby Pan Bóg chce, żebyśmy poszli na całość w naszej wierze. Tak ja to widzę i rozumuję i tak przez te wszystkie fragmenty, o których czytamy, jakby no, no, no widzę sens ty, tych słów. Że chce, żebyśmy tak na całość, na całość. A my się jeszcze tak lubimy trzymać, tak na wszelki wypadek jakiegoś zabezpieczenia, <laughs> nie? Czy jakiegoś, mm, czy jakiegoś czegoś, co nam przynosi według nas szczęście, na przykład. Przecież to Bożek, nie? <laughs> Jakieś różne talizmany, kamienie na szczęście, nie wiem, szczęśliwe, nie wiem, coś, no, no różne mamy, nie? Mm. E, więc, e, więc jakby, no i to jest takie e, jakby zahamowujące te, mm, to pójście na całość w tej wierze, w wierze, w zaufaniu, nie? I ja też jakby do, do siebie, nie? Mówię o sobie też, nie to, że tam oceniam czy krytykuję innych, bo mówię o nas wszystkich, bo większość nas ma, wszyscy praktycznie, bo inaczej byśmy byli świętymi. Mamy gdzieś tam takie tendencje zachowawcze, nie? <laughs> No, ale no dzięki temu, że to czytamy, możemy o tym rozmawiać, możemy gdzieś tam jakieś swoje przemyślenia mieć, jak to jest u mnie, sobie zadawać pytanie i dzięki tej świadomości możemy, nie wiem, jakieś wprowadzić decyzje, tak? No bo jak nie mamy świadomości, że, nie wiem, mamy jakiegoś, e, jakieś świątynki na wzgórzach, nie? <laughs> To, no to nic z tym nie, nie zrobimy, no bo nie jesteśmy tego świadome, nie? Świadomi. Więc może ten tekst właśnie, i po to o tych świątynkach ciągle jest tutaj czytane, żeby gdzieś tam przyszło to uświadomienie, nie? Co jest tą moją świątynką na wzgórzach, <laughs> z którą nie mogę się... <laughs> Więc o tym Jotamie czytamy, że w drugim roku panowania Pekacha, syna Remaliasza, króla izraelskiego, objął władzę królewską Jotam, syn Uzjasza z króla judzkiego. Miał dwadzieścia pięć lat, gdy przynajmniej coraz starsi byli, bo o jakimś czytaliśmy, to miał siedem, <laughs> gdy był, zaczął być królem. Miał dwadzieścia pięć lat, gdy objął władzę królewską, a panował szesnaście lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Jerusza, a była córką Sadok. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Uzjasz, jego ojciec, jednak świątynki na wzgórzach nie zostały zniesione i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła. On to zbudował górną bramę świątyni Pana. Pozostałe zaś sprawy Jotama i wszystko, czego dokonał, opisane jest w Księdze Dziejów Królów Judzkich. W tych czasach Pan zaczął nasyłać na Judę Resyna, króla Aramu, i Pekacha, syna Remaliasza. I spoczął Jotam ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida, swego praojca. Władzę zaś królewską po nim objął Achaz, jego syn. I będzie o panowaniu Achaza, ale już następnym razem. Na dzisiaj <laughs> Na dzisiaj mamy, e, mamy porcję do przemyśleń, więc dziękuję, że jesteście i bardzo jest mi miło. E, mam nadzieję, że gdzieś tam myśli, emocje i czyny e, po tych e, czytaniach idą w dobrym kierunku, bo to jest właśnie też mm, ku takiemu podnoszeniu świadomości i takiej, takiemu sam, te samozarządzaniu myślami, emocjami, no oczywiście przez to zachowaniami, żeby zawsze gdzieś tam kierować te refleksje w taki sposób, żeby to było dla nas budujące, żeby było dla nas czy lekcją, czy właśnie budującą, czy jakąś pozytywną, pozytywnym przesłaniem. Więc do tego absolutnie właśnie zachęcam. Całuję, dobrego dnia i do zobaczenia w poniedziałek o dziewiątej.